Jak teraz będzie zielone, nie? To sram na wizji live.
Nie, będzie czerwony.
Zielone, ty! Zielone! Zielone!
Dobra.
No to kurwa Saju.
O kurwa!
Że nie damy rady wygrać tego meczu.
Nie, ze spokojem, ja poprowadzę.
Siebie poproś kurwa najpierw.
Kurwa!
Ale Saju, mówiłem na super.
To ja! Narcyz się nazywam.
Gdzie on jest?
Kurwa na długiej.
Leży.
Na raz projekt.
No zobacz, kurwa. Chuj. No nie pierdol, no. No ty chuju, ty. No zobacz to. Nie! Leżysz. Nie, no kurwa. Kurwa! Ty. O, no daj, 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 daj.
Nie! Nie dzięcioł, tylko nie dzięcioł, nie!
Oj, fu.
<laughs> Oj, blisko było Saju, prawie się obstrałem.
Ja też, ale na farcie.
Dobrze, te dziesięć dolarów zasłużyły na tę wygraną.
Jest na gali? Gdzie była?
Tak, na gali, na schodach.
O ja pierdzielę, no.
No co za... Co?
Podaszło sobie, no.
Przegorzysty!
Mamiko, krweki skasowała, kurwa, ty. Jest, kurwa, zabiłem Snaxa, ty! Zabiłem Snaxa, kurwa! Dobra, już nie muszę grać. Wyjebane M P trzy.
Na środku obity.
Dobra. Jest! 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 Kurwa! Jest!
<laughs> Mamy to!
Widzieliście to?
Jest jeden pod B.
O!
Środek coś, wenty mogą być, wenty mogą być.
Dobra.
O kurde.
Kurwa mać!
Wjechali na B już?
Pierdolony. Nie, jeszcze nie wyjechali, są przed B.
Daj sobie Saju dawno nie wygrał.
Jedziemy.
Saju taka bidulka siedzi.
Nie, to ja, ja dawno nie wygrałem. No i nie wygram teraz też, no. O, może? Może? Może?
E, Predator, no.
Kurwa, kurwa, kurwa. Łe, kurwa, popierdoliło mi się, ty! Miało być pięć tysięcy, kurwa! Ja miałem...
Jedynym przegrywem.
O ja je.